Pan Mariusz Wdowczyk.
Tak, ja poprosiłem sobie może tak ad vocem i mam nadzieję, że nie zdekomponowałem jakby formy tego panelu, ale wydaje mi się, że to taki dobry moment właśnie, żeby się włączyć do dyskusji w odniesieniu do tego, co powiedział pan dyrektor Michał, w stosunku do tego, co powiedział pan prezes Artur. Powiem z perspektywy autobusowej, ale bardzo nawiązującej do fotowoltaiki i magazynów energii. Mianowicie my w ramach naszych ostatnich przejazdów, w zasadzie po większości samorządów w Polsce, odbyliśmy ponad spotkania w ponad trzystu samorządach, gdzie istnieje możliwość wprowadzenia elektromobilności, elektromobilności dedykowanej dla transportu publicznego. Zewsząd, w zasadzie zewsząd odbieramy takie oczekiwania ze strony samorządów, by skomponować duży system obejmujący fotowoltaikę, magazyny, znaczy ładowarki, autobusy i magazyny energii, więc, więc myślę, że na pewno pan dyrektor Rafał też nad tym tematem się pochyli, pochyli, ponieważ wiele, wiele samorządów widzi najlepsze rozwiązanie właśnie w kompleksowości tego, tego projektu, nie dlatego, żeby te autobusy były, czy te samochody były ładowane z sieci, z której nie wiadomo skąd ten prąd pochodzi, a, a mówię, no jest bynajmniej kilkadziesiąt samorządów, które, które widzą szansę w fotowoltaice, które widzą szansę w stacjach ładowania, w autobusach również i właśnie w magazynach, o których powiedział pan prezes. Także mm, przepraszam za to wtrącenie do dyskusji, niemniej jednak, niemniej jednak no, ono jakby nawiązuje do, do, do moich przedmówców.